Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj jest sobota, 23 lipiec 2022 rok. Tak gdzieś koło, nie wiem, 11:30 rano. Tam muzyka zaczęła grać, ale to przed chwilą, więc gdybym był wcześniej, to byłoby lepiej. Dobrze, to jest ulica Podwale 3028. Te numery, tam jest właśnie budynek sądów rejonowych, prokuratorii, nie wiadomo jakiej, nie wiadomo skąd. I sądy okręgowe. A my tu jesteśmy przy budynku KWP Milicji Obywatelskiej we Wrocławiu. Tam jest PDT, a tu jest fosa. Tu jest fosa właśnie zaraz za tymi autkami, a opera jest za tymi drzewami. Tam jest opera. <clears throat> Więc dzisiaj tu jesteśmy właśnie sobie. Nikt nam nie będzie przeszkadzał, przynajmniej tak uważam. I jak załóżmy wiecie, to staram się nie wchodzić w żadne kontakty korporacyjne z nikim, z Matrixem, ze sługusami Matrixa i tak dalej. Dlatego też zmierzam tak sobie właśnie pomalutku, informując was o wielu rzeczach w kierunku tam Osobowic. Osobowice we Wrocławiu. No dobrze, więc tu jak widzicie flaga jest, dbam o flagę. Tu jest ten telefon, którego władze polskie mają się trzymać z daleka na 100 km albo jeszcze dalej. Tu mam statyw. <clears throat> A tu są dwa woreczki z kasą. Oczywiście, że zachęcam was do opuszczenia tego kanału, żebyście tutaj nie wchodzili w ogóle. Tak was zapraszam i żebyście nie ufali niczemu, co tutaj jest mówione i przekazywane. Czyli tak, to jest woreczek, data, podpisy, gdyby co. Tu są dziesiątki, dziesiątki. Dobrze. Tu jest drugi woreczek. Nie wiem, czy będzie zbieżność, ale po prostu musicie mi wybaczyć, gdyby zbieżności nie było. Aha, tu też dziesiątki, bo tak jakoś... No, myślałem, że dwudziestki po prostu tam bym wziął. Dobrze. Czyli drodzy wszyscy wolni ludzie, sędziowie pokoju, ława przysięgła wszystkich wolnych ludzi. Ta organizacja tutaj, KWP, mnie pacyfikowała osobiście kilka razy. W związku z tym jest żądanie moje jako suwerena, aby oni wszyscy ponieśli dotkliwą karę za to, co zrobili. Oraz także moi doradcy z City of London zalecają mi, aby <clears throat> ta organizacja przeprosiła i spierdalała. Oczywiście zostali wszyscy ukarani bardzo surowo i należycie i zapłacili bardzo wysokie odszkodowanie i wszystkie różne koszty, które tam będą. To jest to, nie, tak, to są Kuźniki 149, Kuźniki to są. <clears throat> Dlatego tutaj właśnie ten budynek, tutaj szefostwo ma dość dużo za uszami, bo tutaj byłem po prostu skundlony, moje człowieczeństwo było skundlone tam w tym areszcie z tego budynku. Palec w dupę, te sprawy, więc no. I tam no taki czterogwiazdkowy, jak opisałem tego osobnika, to moi doradcy powiedzieli, że to na 95% musiał być wysokiej klasy sukinkot i rasowy zomowiec, 4 gwiazdki, jakim opisałem wygląd tego osobnika, więc do zapłaty tutaj ma ta firma dużo kasy. Dlatego, drodzy wolni ludzie, suwereni, ława przysięgła suwerenów, sądy pokoju, społeczne sądy, proszę nie zapomnieć, że jest roszczenie moje jako suwerena w związku właśnie z tym, co otrzymałem od skundlonego, parszywego bandyty międzynarodowego Magdalena Kaliszewska, który wykorzystuje organy siłowe. Tutaj trzeci RP właśnie przeciwko mnie już piąty rok. Między innymi ZOMO, Milicję Obywatelską i tego typu różne, nie wiem, no to chyba były krawężniki, czy jak, no albo o, psy, krawężnik z psem, no albo ten, no, krawężnik, no pies stał obok krawężnika, taki szarik czy reksio, taki pies służbowy, szarik albo reksio stał obok krawężnika i czekał, aby no nic go nie zajechało i żeby mógł przejść. To na przykład to takie psy i takie krawężniki. Dlatego wzywam wszystkich wolnych ludzi do udzielenia mi wszelkiej pomocy, aby doprowadzić każdego sukinkota, który mnie skrzywdził, z czwartej RP, z piątej RP, z siódmej RP, no z nie wiadomo jakiej, bo no, że jak to nazwa się zmieni i te sprawy sami rozumiecie chyba. Ci, którzy właśnie przez ostatnie 5 lat w mundurkach nękali mnie, muszą ponieść konsekwencje. To jest 23 na Kromera. 23 na Kromera. 2710 to jest numer tramwaju. Więc bardzo proszę o udzielenie mi wszelkiej pomocy, aby każdego sukinkota w mundurku lub jak już zdjął mundurek, aby postawić go przed moim obliczem i aby mógł odczytać im mój wyrok jako suwerena.
I móc go wykonać natychmiast, co do kropki, co do przecinka, co do wszystkiego, co tam będzie. Po prostu oni są winni, wszystko w temacie. To nie potrzeba po prostu czasu marnować, no ani tracić na jakieś, no, kucypały, tylko bo jest dużo rzeczy do przerobienia, więc ich wszystkich ukarać. Już od dawna miałem akty oskarżenia i wyroki napisane, przygotowane, więc kwestia czasu, kiedy będą one odczytane, a to będzie tam najwyższa kara dla tych organizacji, więc niniejszym o tym informuję. Dziękuję bardzo.